Kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. My dzisiaj jesteśmy w gierce Crossy Road. Crossy Road. I za chwilę wam powiem, o co będziemy dzisiaj robić. A wy teraz zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. A my lecimy. Przechodzimy do odcinka. Jesteśmy na razie taką kurą, która chodzi i gdacze. I zbiera monety. I omija różne przeszkody, na przykład samochody. O, trzeba zbierać monetki. Te monetki na coś się przydają. I teraz może się dowiemy później na co. O, a my przechodzimy dalej. Jeszcze żyjemy, bo tutaj trzeba się tak jakby ścigać. Jakby... Dobrze nam idzie. Bardzo dobrze nam idzie, kochani. O. <laughs> Za szybko nas pochwaliłem. Dobra, ale teraz przechodzimy do... A, teraz musimy otworzyć prezencik. Otwieramy prezencik. 120 końców. Dobra. Ja za te 120 końców musimy zakręcić maszyną. I jakiegoś pecika wylosować. I co mamy? Paczkę. Otwieram paczkę. O, jaki chłop. Fajny. Będzie ciekawe, co on będzie robił, bo tamten gdakał, a ten będzie co robił? A ten jest chyba cichy. Ten chyba nieśmiały jest jakiś, ten nic nie mówi. Ten nic nie mówi. O, <laughs> zdjęcie mu zrobiło. Ja chyba zmienię na tego kurczaka, tylko teraz jak to się zmieniało? O, tu są pety. Chyba. O, tu. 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 O. O. Ta kaczka była lepsza, bo ona chociaż jakiś dźwięk wydawała. I ten dźwięk jest fajny. Ten dźwięk jest fajny. Przechodzimy dalej. Teraz musimy pobić rekord. Nasz rekord to był 71. I teraz staramy się pobić ten rekord. Ja dzisiaj tak planuję dobić do stówki rekordu. Jak się nam nie uda, to po prostu nic. A jak nam się uda, to będę bardzo wdzięczny. Dobra, lecimy dalej. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, szybciej. Dobra. Ojej. Się za szybko rozpędziłem. Ale już wcześniej mieliśmy 25, teraz mieliśmy 27, trochę lepiej. Tu się trzeba skupić, pełne skupienie. Pełna siła skupienia. <laughs> Ta moja siła skupienia to taka nie za dobra, powiem.
O. Aha. A nasza kaczka dalej sobie gdacze. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Kochani, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Teraz dużo ludzi było na drodze. O. Teraz na razie nam bardzo dobrze idzie. Mamy już 50, za chwilę pobijemy rekord. No nie tak za chwilę, no bo... A. Ojej. O, dostaliśmy tego króliczka. Będziemy króliczkiem. On takie dziwne dźwięki wydaje, takie jakby miał jakieś wibracje czy coś. Ten królik chyba się z telefonem rozumem zamienił. Królik z androidem. O. Biegniemy, biegniemy. Dobra. Teraz biegniemy zielone. To są chyba takie lilie wodne, o. A. Wpadłem do, jak się mówi. Zapomniałem, jak się mówi na ten taki, nie wulkan. To się mówi wodospad. O, do wodospadu jakby tak. Idę zobaczyć, czego nie widzieliśmy, ale tak, bo takie były takie szumy, czyli takie fale jakby. Ja się teraz zgadzałem i się nie skupiłem na grze, a my teraz wracamy do formatu gry. O. Dobra, hop. O, ledwo co zdążyliśmy przed pociągiem. Prawie nasz króliczek by nie przeżył. O, my otwieramy kolejną paczkę. 110. O. Jedziemy dalej. O, ptaszek chyba jakiś był. Króliczek go przepłoszył. Za szybki nasz króliczek jest. To jakiś turbo króliczek. To była jakaś bajka o takim tym. Ślimak turbo. A to jest królik turbo. To jest wersja tego 2.0. Nowa wersja królika tego. Ślimaka turbo to jest królik turbo. O. Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście kiedyś tego Ślimaka Turbo. I napiszcie, czy byście obejrzeli nową część Ślimak Turbo. Może kiedyś wydam własny film. O, pobiliśmy rekord, ale o mało. O bardzo malutko. Teraz kręcimy znowu petami. Ciekawe, co nam się wylosuje teraz.
O, to jest, nie wiem, piesek? To jest cat, czyli ten, kot. No, bo tu nie wiedziałem, że to pisze, co to jest. Miało. <laughs> Długo sobie nie pomiałczałeś, kotku. O, jaki dziwny ten kot, taki zmutowany. Ale ten kot jest, od razu wam mówię, że ten kot jest ten, szybszy chyba od tego naszego klika. Co to było? Szybko powiedziałem. Z przyzwyczajenia, sorry. Będzie jeszcze raz? I na razie nie ma. O, jest! Czyli coś możemy sobie wybrać, tak? Co bierzemy? To jest jednorożec. Taki jak nie hipopotam, tylko hipopotam? Hipopotam. Hipopotam? Albo jakiś chłop. Chyba bierzemy hipopotama. O, ja, tego nie było! To był ten. <laughs> Ale to było fajne. A to była taka jedna runda? Nie. O Jezu. To jest dinozaur, czy to jest hipopotam? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy to jest mały dinozaur, czy to jest hipopotam. Bo ja już teraz nie wiem, takie dziwne dźwięki wydaje. Ja nie wiem. Ale chyba był lepszy kot, był szybszy. Za chwilę zmienimy chyba sobie na kotka. Pobiegniemy jeszcze tak... Jeszcze 5 razy pobiegniemy i... O. Teraz zmienimy sobie na kotka, tak jak obiecałem. A, mamy już kotka. Aha, dobra. Biało. Dobra, idziemy dalej. Te 4 rundy tak zrobimy. Tak na oko. I chyba naszego rekordu nie pobijemy. Chyba nie. Może jak nagram jeszcze jeden odcinek nagram z tej gierki. To się nie liczyło, bo to było takie króciutkie. To jeszcze wam zrobię jedną bonusową. To jeszcze 3 nam zostały. To jeszcze dalsze przygody tego kotka zobaczymy. Zobaczymy w następnym odcinku. Ten kot jest naprawdę bardzo szybki, jakiś zmutowany kot. Koty chyba są szybkie, nie wiem. Jak kota nigdzie nie miałem, jak w realu, to nie wiem, ale koty chyba są szybkie. No koty chyba tam kiedyś słyszałem, że są szybkie. Dobra, kochani. O co to jest? A tak. Dobra, to nie wiedziałam, bo tak mi pokazywało jakieś strzałeczki, czy co tam. Dobra, robimy ostatnią rundkę, kochani. Dobra, jeszcze jedną. Bo ta gra jest bardzo fajna, wciągająca. Bardzo fajna, można sobie pograć.
Ja wam napiszę w opisie, co to jest za gierka jeszcze. A my teraz, dobra, kończymy, kochani. A ja wam, kochani, dzisiaj dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. I do zobaczenia w następnym filmie. To pa pa!